Witam, moi drodzy. Wczoraj nagrałam mm, filmik z przekazem. I jak zaczęłam go odsłuchiwać, zanim wrzucę na stronę, bo już nauczyłam się to robić, bo no, przychodzą komentarze, że jest słaby dźwięk, zapominam zakładać słuchawek. Okazało się, że właśnie <laughs> nic nie słychać. Więc yy, zrobię czytanie jeszcze raz. Yy. Jest to odnośnie tego ostatniego okresu, który się dzieje dwóch, trzech dni, podczas których następują dziwne zjawiska i zbiegi okoliczności. Może zacznę od tego, że mam takie poczucie zmiany częstotliwości. Bardzo mocno czułam od nocy Kupały, przed nocą Kupały, w trakcie, po cały lipiec w tamtym roku, kiedy następowały to właśnie Parada Planet, inne ciekawe zjawiska astrologiczne. Kiedy zaczęły się też zmiany częstotliwości, mocno odczuwalne dla osób uwrażliwionych od dwa tysiące dwunastego roku, wtedy tak samo <clears throat> było to dosyć znamienne. Zmiany częstotliwością u mnie objawiają się dziwnym odczuwaniem w uszach i w ciele. Piski, trzaski może nie, ale takie przenoszenia, ciśnienia z jednej strony na drugie. I na to byłam, mocno się działo właśnie w okolicach tego końca kalendarza Majów w dwa tysiące dwunastym roku, gdzie świat zaczął wariować. Była przepowiedziana apokalipsa, koniec świata, no ale nic się, oczywiście jesteśmy nadal tutaj, to było zupełnie niezrozumiane przejście. Z takich rzeczy przejściowych częstotliwości właśnie zaczęły się zmieniać po dwa tysiące dwunastym roku, więc jesteśmy przy takim um, bardzo znaczącym czasie. Pod koniec marca będzie um, zmiana na niebie, planet. I ta zmiana um, będzie pokazywała nam przez następne kilkanaście tygodni, do czego zmierzamy przez następne dwadzieścia lat. Później znowu zacznie, cofnie się regres, tak żebyśmy załatwili sobie sprawy, które e, muszą być załatwione przez tą, przed tą transformacją. No i zaczęły się sny. Zaczęły się sny, takie jak Dostawałam właśnie budujące do dwa tysiące dwunastego roku, po dwa tysiące dwunastym roku, przed świrusem, um, gdzie dostawałam dokładnie <laughs> symbole, znaki, już takie bardzo jasne przekazy. No i teraz się zaczęło to samo. <clears throat> Więc e, chciałam sobie sprawdzić, co to ma oznaczać. E, Również takie zjawiska na poziomie fizycznym, czyli w takim prawdziwym życiu, zaczęły się pokazywać. No i wczoraj jeszcze była taka sytuacja w Lasku Brzozowym, kiedy mm, sprawdzałam, czy woda zaczyna być pobierana z ziemi przez korzenie i wtedy jak się przyłoży ucho do pnia drzewa brzozy, słuchać, słychać um, szum. Tak jakbyśmy słuchali taki szum przelatujący wody z wodociągów. I kiedy sobie siadłam przy tym drzewie, przytuliłam się tyłem, plecami, mm, zaczęłam sobie pytać o pozwolenie, o gotowość tego drzewa, czy można pobrać wodę. Wiał silny wiatr. Ta, drze-, ta brzoza była dosyć wysoka, zaczęło konarami ruszać od góry, cały pień, pień zaczął falować. Ja czułam, siedziałam na ziemi przy korzeniach i czułam, jak całe drzewo po prostu faluje razem z tym wiatrem. Zamknęłam oczy i zaczęłam się poddawać temu. I wyobraźcie sobie, że naprawdę było takie uczucie, jakby to drzewo, drzewo obejmowało swoją energią mnie, otulało i ja zaczęłam z nim falować. Niesamowite odczucie yy, żywotności, tak jakby kołysało mnie osoba ludzka. Takie miałam odczucie, jakbym przytulała się do człowieka. Naprawdę było mocno wzmocnione to. Wyciągnęłam z tego tytułu kartę wczoraj. Oczywiście głos był no, nie do przyjęcia. Nie umiałam sobie podgłosić tego w różnych programach, więc postanowiłam po prostu nagrać filmik z wyciągnięciem kart jeszcze raz. Więc chciałam się zapytać, żeby pokazała mi, co te sny, co te zdarzenia mają celu, co one pokazują. To są zdarzenia dla większości, ponieważ osoby mi bliskie z mojego otoczenia dostają bardzo podobne symbolicznie sny, wizje, więc czuję, że to się po prostu dzieje coś w polu. Nie stricte przypisane jest do mnie jako do indywidualności, tylko raczej do większej liczby osób.
Mhm. Podobny przekaz jak wczoraj, a więc tutaj się nic nowego nie dowiemy. Co to ma oznaczać dla większości? Jak można sobie pomóc? Więc jeszcze wczoraj ukazała mi się jedna taka bardzo znamienna karta. Um, Okej, życie, które znamy dotychczas, nasze podstawy, nasze struktury mocno utwierdzone w ziemi, które, z którymi się wychowaliśmy, w które wierzymy, wierzenia, prawdy, fundamenty tych prawd, będą weryfikowane pod koniec, mam wrażenie, już tego miesiąca przez właśnie transformację i przejście Plutona w znak Zwodnika. Na krótki okres, później powrót znowu do ryb. No ale yy, będą pokazywać nam, yy, co jest niestałe. To, co uważaliśmy za stałe, może okazać się budowlą jak zamek um, z kart. Że wystarczy zmiana postrzegania, a nic, co wydawało nam się naprawdę stałe i fundamentalne, już takie nie jest. Możemy wpaść w rozczarowanie, w ból. Um, tylko że widzę, że to jest taki ból trochę psychiczny, niemożność pogodzenia się. Może jakaś pamięć z przeszłości może wracać. Może nasza sytuacja, czy tam finansowa, czy stabilizacji, czy monetarna, może pokazywać, że to w sumie to, co na, się, na czym się skupialiśmy, do czego dążyliśmy, co uważaliśmy za ważne, takie nie jest, że ważne jest coś innego, że ważne jest to, jak traktujemy najbliższe otoczenie, czy jesteśmy zabezpieczeni w każdy możliwy sposób, jeżeli chodzi o na przykład um, Zadbanie o kawałek ziemi, kawałek pola, kawałek działki, dopieszczanie go, zwierzęta, które mamy przy sobie. Będzie to też mocny okres intuicyjny. Jeżeli będziecie w takiej sytuacji, że będziecie czuć się nieporadni, będziecie czuć, że przytłacza was różna wizja niemożności wyjścia z pewnych sytuacji i emocje będą się kumulować, nie będą miały ujścia. Przede wszystkim działamy przez wyjście do natury. Robi się wiosna, będzie coraz przyjemniej na dworze, chodzić boso po ziemi, dotykać drzewa, dotykać rośliny, głaskać, przyzwyczajać się do ich energii, dotykać trawy, zacząć pić jakieś zioła świeże, napary, maceraty, soki z tych nowych roślin, które wyjdą wiosną. To będzie dawało naprawdę nową, no nie powiem deprogramowanie D N A hucznie, ale na pewno nową wiadomość, informację do naszego ciała. Bo ziemia była inkubowana, była uśpiona, ona przerobiła, ona też się zmienia w częstotliwości, ona oddycha, ona żyje. Do tej pory teraz są jakieś nowe odkrycia um, um, naukowców, które pokazują, że tak naprawdę nic nie wiemy o jądrze Ziemi i co tam jest w środku. E, dopiero będą, że tak powiem, technologie się rozwijały, żeby mocniej dowiedzieć się i bardziej dokładniej zbadać <clears throat> strukturę Ziemi. Jest to, co wiemy o Ziemi, o naszej planecie, o tak naprawdę galaktyce, jest tak, no, dwadzieścia procent może tego, co faktycznie istnieje i co będziemy odkrywać teraz. Więc bardzo mocna jest teraz przez następne dwadzieścia lat, bo era wodnika i, i transformacja, która zachodzi w wodniku, będzie pokazywać, jak te um, nowe możliwości technologii, nauki, rozwijania na zewnątrz um, będą się um, no, rozwijać i przejawiać w tym poznaniu i innych planet, i innych galaktyk, ale też naszej Ziemi, bo mało o niej wiemy. Mało wiemy, tak samo będzie się przejawiać to na nasze pole energetyczne własnego ciała. Nie wiemy o tym, wiemy tylko um, z hinduizmu, z jogi, z um, medycyny chińskiej. Um, nie są to jeszcze takie kierunki, które są zatwierdzone przez naukę, są raczej traktowane przez macoszemu, a teraz poprzez uruchomienie pewnych technologii, które będą dostępne, będą dowiedzione to już naukowo.
Będą eksperymenty. Także tutaj a, bardzo ważne, żebyśmy wychodzili z odczuciami, które mamy, nie kumulowali je w sobie, bo to będzie po, po, powodować tylko i wyłącznie e, mieszaninę takich, dajmy na to, toksycznych rzeczy, które mamy w sobie, <clears throat> które pobudzą nasze komórki, wyrzucą na zewnątrz, dajmy na to wydrganie, połączenie z nową częstotliwością, która idzie i z kosmosu, z Ziemi. My będziemy w środku przetwarzać. Oczywiście wszyscy mamy pasożyty, wszyscy mamy toksyny, wszyscy mamy zbędne produkty przemiany materii, które się odkładają w różnych częściach ciała. To są, to jest, to są reakcje też biochemiczne, fizjologiczne naszego organizmu i też as naszej aury, naszego pola pranicznego dookoła nas. I tu pomoże nam tylko i wyłącznie powrót do natury, do odczucia tego, co faktycznie, gdzie my mamy się znaleźć, jaka intuicja, gdzie nas, gdzie ona nas będzie prowadzić. Mocne wejście do środka, w wyrzucaniu tego, tych rzeczy na zewnątrz. Musimy otworzyć pewne <clears throat> ujścia. Mogą się zdarzyć właśnie teraz jakieś jelitówki, oczyszczanie takie <laughs> intensywne, zrzucanie pewnych toksyn z nas wymuszonych przez częstotliwość. Możecie mówić, że to są oczywiście choroby wirusowe i, i różne patogeny, ale oczy, oczywiście to jest wszystko prawda, tylko te rzeczy tak samo reagują i nasze ciało jest um, vulnerable, tak jakby wrażliwe na to i ono przyjmuje do siebie po to, żeby wyrzucić. Potrzebujemy zrzucić z siebie balast, żeby poczuć mocniej, e, oddać się przepływowi wizjom, snom, przeczuciom. E, intuicja w marcu jest e, jedyną drogą, którą będziemy się posługiwać naprzód. Um, natura, tak? Intuicja i natura. Mam wrażenie, że będziemy um, tak samo um, przebranżawiać, co niektórzy, um, siebie, ale też zmieniać swoje wierzenia, fundamenty, swoje struktury, w których aktualnie bytujemy. Albo będziemy zmieniać mieszkania, albo będziemy się przeprowadzać, albo będziemy budować coś innego, um, zmniejszać e, zakres. Będziemy za-, zauważymy, że nie potrzebujemy już bardzo dużo materialnych rzeczy z zewnątrz. Raczej będzie to zwrot ku sobie, do środka i wzbogacaniu swojego wnętrza, a nie zapo-, zaspokajaniu potrzeb na zewnątrz. Coraz więcej, więcej, więcej. Co robi teraz człowiek? Będziemy odnajdywać wartość w naszym życiu codziennym, w tym, co robimy. To, co robimy, ma mieć sens, ma um, wzbogacać Ma karmić nie tylko nas, nie tylko nasz portfel przy pustym sercu, ale stabilność utrzymywać na poziomie fizycznym naszego ciała i wychodzić to ze-, na zewnątrz, pomagać, dawać, ofiarować tego, co mamy w obfitości. Nie mówię, żeby swoim kosztem, tylko to, co umiecie robić, co sprawia Wam łatwość, łatwość, co chcecie się podzielić, a niekoniecznie za pieniądze, możecie wychodzić dalej. Właśnie z tego tytułu zaczęłam tak samo na stronie yoga w Pasturce wrzucać takie Zoom, linka do Zoomu, żeby praktykować powitanie słońca. trzydzieści minut dziennie, dwa, trzy razy w tygodniu. Kto jest chętny, podłącza się po prostu, klika w link, łączy się ze mną i razem sobie praktykujemy. Ważne jest to dla utrzymania właściwej homeostazy naszego ciała. Równowaga, zarządzanie naszą energią, nie kumulowanie. Jeżeli będziemy cały czas i będziemy robić to dokładnie tak samo, jak robiliśmy to do tej pory, skutki nie będą dobre. Musimy coś zmienić, musimy zacząć wyrzucać to, co my nie potrzebujemy, karmić się tym, co jest dla nas właściwe. E, przewodzenie ducha wyższej jaźni, mistrzów wzniesionych, aniołów, archaniołów, kogo czujecie z wyższych a, przestrzeni, a, połączenie się z oryginalnym bytowaniem duszy. E, wiemy już, że niektórzy z nas są z dziada pradziada ziemianami. Wiemy, że są hybrydy, wiemy, że są inne um, cywilizacje, które też mają jakiś um, origin, jakieś pochodzenie tak samo z innych planet. Ważne jest, żeby odnaleźć ten korzeń swojej duszy y, i zasilać i karmić ją w tych czasach. Tyle ode mnie, kochani. Bardzo dziękuję za wszelkie polubienia, subskrypcje, komentarze i za społeczność, która się tworzy. Pragnę jeszcze się wytłumaczyć, że <laughs> jako typowa ziemianka bardzo daleko mi do technologii i dopiero niedawno zaczęłam się odblokowywać na wszelkie sprzęty. Idzie mi to bardzo trudno, dlatego wszystkie fora społecznościowe czy jakieś <clears throat> apki, nie apki. Dziękuję za wyrozumiałość, za wsparcie i mam nadzieję, że będzie to szło już bardziej um, harmonijnie. Pozdrawiam i do usłyszenia. Namaste.